Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji Partia Nowa Nadzieja. Ja nazywam się Julia Polakowska, wraz ze mną jest prezes założyciel, poseł pan Janusz Korwin-Mikke. I dzisiaj na konferencji odniesiemy się do coraz głośniejszego ostatnio znowu w mediach tematu systemu emerytalnego w Polsce. E, oczywiście ten system i jego przyszłość jest zagrożona, nie jest to dla nas zaskoczenie i tak naprawdę dla nikogo nie powinno być. Eksperci, demografowie e, wypowiadają się zgodnie, e, że osoby, które dzisiaj są młode, pracujące, e, utrzymują tak naprawdę ten system, e, w swojej przyszłości, podczas swojej emerytury tak naprawdę będą skazani na bardzo minimalne świadczenia. Spójrzmy chociażby na liczby. Dzisiaj na tysiąc pracujących osób, tysiąc, na tysiąc pracujących osób przypada trzystu dziewięćdziesięciu emerytów. Za niecałe czterdzieści lat ta liczba emerytów na tysiąc osób to będzie ponad osiemset. Z tego łatwo wywnioskować, że tak naprawdę jedna osoba pracująca będzie musiała utrzymać jedną osobę na emeryturze. Ja jestem osobą młodą, pracującą, która dzisiaj tak naprawdę musi ten system utrzymywać i opłacać swoją emeryturę podwójnie. No bo z jednej strony oczywiście jestem zmuszona do, do opłacania i sponsorowania systemu, państwowego systemu emerytalnego, a z drugiej strony oczywiście nie ma tu żadnych zaskoczeń, muszę być świadoma tego, że, że jakby właśnie ja sama muszę, sobie, muszę się zatroszczyć o swoją emeryturę. W takim, w takim podejściu nie ma nic złego, jest to nawet system po, pożądany. Złe jest niestety tylko to, że kolejne, kolejne pokolenia są wciągane w system i są zmuszane do zaciągania obowiązań, których po prostu nie będziemy w stanie, nie będziemy w stanie spełnić. No i kolejnym dużym problemem tego systemu jest oczywiście budżet i ogromne finanse, które system emerytalny aktualnie pochłania. I oczywiście nasza partia rządząca, jak to ma w zwyczaju, prezentuje bardzo adekwatny pomysł, bardzo adekwatną odpowiedź na taki problem. Prezentuje praktycznie gotowy już projekt ustawy gwarantujący wypłatę czternastej emerytury. Taka wypłata ma być oczywiście realizowana sierpień, wrzesień. Zbliżają się wybory, trochę głosów za, za te nasze pieniądze trzeba sobie dokupić. Ta sytuacja z roku na rok się pogarsza i osoby w wieku dzisiaj dwudziestu trzydziestu lat będą skazane tak naprawdę na powszechne ubóstwo, jeżeli same nie, nie zatroszczą się odpowiednio wcześnie o swoją przyszłość. I ja właśnie jako oso- osoba z tej grupy, jako osoba pracująca, jako osoba, która będzie musiała się z tym zmierzyć w kolejnych latach, apeluję, zatrzymajmy to, bo z roku na rok będzie coraz gorzej. A teraz oddaję głos pan poseł Janusz Korwin-Mikke.
Proszę Państwa, to, że system emerytalny musi trzasnąć, to ja to udowodniłem już pięćdziesiąt lat temu, jeszcze za, za komuny, więc to nie jest żaden, żaden ewenement, to jest proste, proste wyliczenie i każdy potrafi je zrobić. Ludzie, którzy na ten temat dyskutują, mylą się całkowicie i po jednej, i po drugiej stronie. Obie strony nie mają absolutnie racji. Jeżeli pieniądze będą przechodziły przez emerytów, to nie nastąpi żadna ruina, przecież emeryci te pieniądze wydadzą, prawda, na coś i one wrócą, wrócą do obiegu. Natomiast z drugiej strony jest pytanie, dlaczego mają iść przez emerytów, a nie mogą iść przez ludzi młodych, którzy, prawda, pracują. Jest niemoralne, żeby ludzie starzy utrzymywali młodych, a nie odwrotnie. Także ten system jest całkowicie absurdalny i trzeba to jasno powiedzieć, ale zło tego systemu leży w czym innym.
Przede wszystkim zauważmy, że najpierw rządy, nazwijmy to centrolewicy, podniosły wiek emerytalny, co było rzeczą oczywiście niedopuszczalną. Nie wolno zmieniać umów. Ludzie idąc do pracy zawarli umowę, że w wieku lat sześćdziesięciu kobiety dostaną emeryturę i nie wolno tej umowy zmienić. To jest niemożliwe. I PiS zupełnie słusznie przywróciło po chyba siedmiu latach czy ośmiu latach przywróciło poprzedni wiek emerytalny, ale uwaga! Zrobiło to z powodów wyborczych, a nie realnych. Skąd to wiemy? Bo przecież siedem roczników poszło już do pracy i wiedziało, że emerytura będzie w wieku lat sześćdziesięciu siedmiu i co? I im, im również obniżono. Dlaczego? To było niesprawiedliwe. Oni idąc do pracy wiedzieli, że emerytura będzie w wieku lat sześćdziesięciu siedmiu. I dostali nagle premię, że będzie w wieku lat sześćdziesięciu. Bo PiS nie myśli o przyszłości, tylko myśli o najbliższych wyborach. Ale za trzydzieści lat wejdą w życie roczniki, które będą się domagały pieniędzy, bo im się słusznie należą, to już PiSu wtedy nie, nie interesowało. I teraz sprawa najważniejsza w systemie emerytalnym. Dlaczego, dlaczego, proszę Państwa, yy, coraz yy, więcej emerytów musi być utrzymywane przez coraz mniej ludzi? Bo przecież pamiętajmy, gdyby nie było systemu emerytalnego, to dokładnie taka sama liczba młodych ludzi musiałaby utrzymać dokładnie taką samą liczbę starszych ludzi. Samo byłoby. Ale na czym polega różnica? Polega na tym, że dzięki systemowi emerytalnemu zmniejsza się ilość dzieci. Wszędzie na świecie, gdzie jest system emerytalny, spada ilość dzieci. Dlaczego? Bo dawniej ludzie musieli mieć dzieci, żeby ich ktoś utrzymał na starość. W momencie, kiedy na starość będzie emerytura, po co mieć dzieci? Wszędzie na świecie, tam gdzie wprowadzono system emerytalny, tam drastycznie spada ilość dzieci. Jeżeli nie zlikwidujemy systemu emerytalnego, to system emerytalny zlikwiduje nas. Dziękuję.
Czy są może jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję bardzo za uwagę.
Nie ma. Dziękujemy.